Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Androxi, witam was w kolejnym odcinku, a może tym bardziej w nowej serii Sentymentalnie przez Stone. E, niestety mam dla was przykrą wiadomość, e, Gildia Stone się rozpadła, ponieważ zostaliśmy zaatakowani. Jak widzicie, nasz zamek został zniszczony. Postanowiliśmy, że gildię rozwiążemy i prawdopodobnie zrobimy małą czystkę i tylko zaufane osoby mm, będą z nami w gildii i dojdziemy prawdopodobnie do gildii F, F N T, chyba tak dobrze powiedziałem ten skrót. A więc ja nie będę dużo mówił, ponieważ e, bardzo szkoda mi tego zamku, ponieważ spędziliśmy bardzo dużo czasu e, nad zbudowaniem tego zamku. E, natrudziliśmy się e, całościowo bardzo dużo, ponieważ wykopanie całego tego obsydianu e, zajęło dosyć sporo długą część. Jak widzicie, teraz tylko was trochę oprowadzę po gildii, ponieważ nawet jeszcze nie zdążyłem oprowadzenia po gildii yy, zrobić. No, powiem wam tak, szkoda. Mm, I od razu mówię, że na suficie zobaczycie głowy. A więc głowy są w większości przez nas zdobyte. E, konkurs był na zdobycie głów na, per, e, na V I P a. E, jeśli administracja to zobaczy, myślę, że podeślę ten filmik, by jakiś mój kolega z T S A po prostu dostał V I P a, ponieważ ja mam. No i co tu dłużej mówić, ja tylko powiem tylko tyle, że trzymajcie się ciepło. Myślę, że zobaczymy się jeszcze z jakichś odcinków z Xcrafters. Eee, no to do zobaczyska.
Heart of courage. Heart of courage. Heart of courage.